Karty.
Kijowe karty, no.
<laughs>
Startuj, mistrzu ceremonii.
Wystartowałem.
Kasia wybiera.
A tak. Najnowszy polski dramat przedstawi historię pod tytułem.
Kurde.
Nie mogę się doczekać.
Okej, niech wam będzie.
<clears throat>
No dobra, tak na razie na spokojnie.
O Boże!
No, dobrze, że nie ten.
Najnowszy polski dramat. Przez, już z góry przepraszam za przekleństwo. Najnowszy polski dramat przedstawi historię pod tytułem Chujowa pani domu. Najnowszy polski dramat przedstawi historię pod tytułem Napad hordy na okrężnicę. Najnowszy polski dramat przedstawi historię pod tytułem Prawdziwy pierdolnik w kuchni. I co tak to, o tej pani domu i o kuchni tutaj, jak ja czytam? Przypadek?
<laughs>
<laughs>
To jest z dramatem teraz.
Polski dramat.
Musisz feministycznym tym wy wybrać.
Napad hordy na Napad hordy na okrężnicę, nie?
Swój feminizm, dopuść swój feminizm do, do głosu.
Ale nie, pierwsze jest nawet fajne.
Rok tam sabotuje. Brzmi jak tytuł, nie?
Mam, mam dylemat między tą panią domu, a napad hordy na okrężnicę.
Ja bym się zastanowił nad tym, czego się nie uwzględnia tak naprawdę.
To jest dobre.
Eee, kurde.
Tak, kurde, wiedziałem! To
To było
Dobrze, że,
brzmi jak tytuł
A mi się ten...
dobrze, że lepszych kart nie wywaliłem.
sztuki. Na to bym poszedł do teatru.
Dobrze.
Ale ten pierdolnik kuchenny mi się podobał akurat. Chyba najbardziej.
Ja...
Kaczyński przed wyborami jest cichy jak? Kurde, jakie zdezaktualizowane karty.
Uch, no.
Aha.
Ale jakie trafne, nie? Kto przypuszczał, że będzie taki cichy podczas wyboru?
No.
Ja.
No, bez kitu.
Ja mam dobrą.
Przecież te karty przewidują przyszłość, kurde, bez kitu. Ja myślę, że też mam ciekawą. Dobra.
Moje jest głębokie.
I muszę przytrzymać wszystkie on i e.
No tak.
Kaczyński przed wyborami jest cichy jak wampir znudzony ssaniem. <laughs> Kaczyński przed wyborami jest cichy jak karzeł gwałciciel z penisem dłuższym od nogi. Kaczyński przed wyborami jest cichy jak islamska piosenka o miłości. <laughs> Kurde, kurde, no wampir jest
O, kurde, dobre.
Dobra.
dobry, ale ta islamska piosenka jest
A,
No, to
taka, kurde, ten...
kurde. A mój wampir, kurde,
Jest na czasie, co? Kurde.
No...
poszło, kurde, z dymem, szkoda.
teraz są.
Ajajaj, dobre karty, no.
Teraz ja będę?
Nie no, prowadzisz, mówię.
Nie, aha.
Amerykański prezydent odwiedzający Polskę najbardziej zapamięta. Oj, też bym miał dobre. Bym miał dobre. Islamska piosenka o miłości, no.
Hmm.
Kurde.
Dobra, to muszę podstępnie.
To jest z Polski.
<laughs>
To podstępnie.
A może to. Nie mam za bardzo. Nie, nie, nie chcę marnować.
Nie słyszałem entuzjazmu.
No dobrze. E, amerykański prezydent odwiedzający Polskę najbardziej zapamięta Tomasza Jacykowa w stroju Batmana. Amerykański prezydent odwiedzający Polskę najbardziej zapamięta wpierdol, który wspominasz z radością. Amerykański prezydent odwiedzający Polskę najbardziej zapamięta dwa na dziesięć.
Tak jest.
O.
Chociaż wpierdol też był spoko, ale jakieś dwa na dziesięć takie było.
No.
No tak dwa na dziesięć w tej Polsce.
Co, na moim ulubionym zdjęciu stoję z...
Hmm. Dobra. Niech będzie to. Nie jest to najlepsza możliwa opcja, ale...
Na moim ulubionym zdjęciu stoję z zwykłym gejem z krzywym ptakiem. Porno taśmą Paris Hilton. Skręt, który nigdy się nie kończy. No nie no. To musi wygrać.
Ach.
Mm.
No dobrze.
Mm.
Zwykły gej z krzywym ptakiem. Typowe zdjęcie do albumu.
To twoje ulubione zdjęcie.
Tak.
Polscy dziennikarze potrafią zrobić aferę nawet z...
Okej.
Mm.
Kolega, wybierzemy najśmieszniejsze karty.
Tu, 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 tu.
Może być.
Polscy dziennikarze potrafią zrobić aferę nawet z... Polscy dziennikarze potrafią zrobić aferę nawet z problemów z erekcją w polskim Sejmie.
Kurde, czemu wszyscy dają, kurde, coś? Ja pierdzielę.
Polscy dziennikarze potrafią zrobić aferę nawet z księdza z wyraźną erekcją. Nie no, problemy z erekcją w polskim Sejmie to jest...
Kurde, dobrą kartę straciłem.
To
Ja to
Yeah!
było epickie.
dlatego, dlatego nie zawsze się wyrzuca, wiesz, takie najlepsze. Ale to czasami, kurde, trzeba, nie?
No. Nie prawdopodobnie.
No, Roki.
Już, już, przepraszam. Dziwne echo na mojej klatce schodowej powoduje prawdopodobnie...
No zobacz.
<laughs> Dziwne echo na mojej klatce schodowej powoduje najprawdopodobniej szorstka palcówka. Powoduje prawdopod- najprawdopodobniej nie ten otwór, powoduje najprawdopodobniej wróżbita Maciej. Kurde, ale to, to echo to zdecydowanie szorstka palcówka.
No, kurde.
Kurde, no, wiadomo. Wiadomo, że szorstka palcówka zawsze echo robi.
Idziemy
W polityce bez...
polityce.
Hmm, nie pojedziesz.
Okej.
Temu, kto pisał te karty, chyba nie staje. Roki, masz jakiś problem?
Okay. <laughs> Nie, to wiesz, ja wziąłem pod uwagę wszystkie problemy,
No.
Nie, no jasne, jasne.
których ja nie mam.
<laughs>
Nie wiem, co tu dać. Hmm. Nie, palę kartę.
To ten Roki wymyśli. W polityce bez e, najważniejszego organu Anny Muchy nie pojedziesz. W polityce bez wazeliny dostępnej tylko w seksshopach nie pojedziesz. W polityce bez dziwnego śluzu na twojej dłoni nie pojedziesz. Szczerze, wazelinka.
Hmm.
O, Wazelina była dobra, cholera.
Nawet nie było co konkurować, dobrze, że nie dałem żadnej dobrej karty. Hmm. Spotkałem dzika w lesie.
Pręcika.
Patrzyłem mu w oczy pół godziny, a potem okazało się, że to...
Śmietnik.
Mm.
To będzie dobre, myślę.
No zobaczymy, może się udać.
No i co się okazało? Ech, spotkałem dzika w lesie, patrzyłem mu w oczy pół godziny, a potem okazało się, że to wkurzony nosorożec w baletkach, Seto po wizycie u czarnego ginekologa, wąsy popularnego streamera. Kurde, no nie wiem. Kurde, myślę między Seto a wąsami.
A nosorożca nie bierzesz pod uwagę ani przez chwilę?
Nie.
To takie standardowe, wiesz.
No, niech będzie Seto.
Jej!
O, no nie, no wąsy z Izakiem to idealne było.
Tak, ale ja zakładam, że widzę, Izak patrzył na tego dzika, więc nie mógł być jednocześnie.
No i zobaczył swoje wąsy, bo mu odpadły na przykład, wiesz.
O.
No to już wiadomo,
<laughs> Chyba co,
Podczas szkolnej wycieczki
wiadomo jak to interpretuje.
całą fabułę wymyślił, no.
Podczas szkolnej wycieczki w ramach poznawania naszej kultury państwa dzieci obejrzą... O Jesus, już się boję tych odpowiedzi. Co te dzieci zobaczą?
Mhm. To jest w ramach poznawania naszej kultury.
Tak.
Tak.
To, to mam, mam coś w
Ja mam, kurde, ja miałem
To
ramach.
fajne ten, ale...
ja mam też coś z kultury.
Podczas szkolnej wycieczki w ramach poznawania naszej kultury państwa dzieci obejrzą sterydy, po których jest tylko tycie i smutek. Podczas szkolnej wycieczki w ramach poznawania naszej kultury państwa dzieci obejrzą napastliwe jęki Kasi Hopek. Podczas szkolnej wycieczki w ramach poznawania naszej kultury państwa dzieci obejrzą krwawienie z odbytu.
O!
<laughs> Jest.
Kto, kto, kto był taki chory, żeby tą odpowiedź dać?
Jezu, ja chcę zobaczyć, kto był taki chory.
Ej, proszę bez tutaj dorabiania filozofii.
No nie, no nie, no ale jak kultury? A ty, ja, Kasia Cichopek, kurde, to jest kultura narodowa.
No, no ale jęki nie zobaczysz, wiesz. A krwawienie z odbytu czerwony, to wiesz, biała dupa jest biało-czerwona od razu, nie?
Kurde.
<laughs> Wiesz, że Graba fabułę układa do tych wszystkich odpowiedzi od razu. Sobie wizualizuje tą historię. Kiedy byłem mały, bałem się, że pod łóżkiem znajdę.
A, damy to.
Ej, to w sumie będzie słabe chyba. Ale zobaczymy.
Kiedy byłem mały, na... Kiedy byłem mały, bałem się, że pod łóżkiem znajdę maść na obtarcie, o których nie mówisz żonie. Kiedy byłem mały, bałem się, że pod łóżkiem znajdę groto dziesięć razy pod rząd. Kiedy byłem mały, bałem się, że pod łóżkiem znajdę wściekłego Kamila z Sosnowca.
No nie, no.
Uuu.
Jest!
No i co?
Minion żonę na...
Zamienię żonę na... Uuu.
No i to jest, kurde.
No, możecie się wykazać teraz. To jest wdzięczne. Wdzięczne hasło. <clears throat>
No okej.
O, to jest dobre.
Okay. Tylko ja mam żonę bez sensu.
Masz żonę bez sensu?
<laughs> Nie, tylko ja mam żonę, więc... Więc na pewno moja odpowiedź będzie ten, ta, która wygra. O, matka.
Zamienię żonę na dwie ślepe dziwki.
<laughs>
Zamienię żonę na zabawę do utraty przytomności na gay party. Zamienię żonę na gwałt podczas narkozy. No tutaj oczywiście.
Kurde, no i właśnie na to czekałem, no, z tą kartą.
To
To nie mogło być inaczej.
Kurde.
pasowało.
U, dokończ równanie.
Dokończ równanie.
Coś tam plus coś tam równa się.
Ej.
Ah.
Szkoda, bym trzy karty głupie mógł spalić sobie.
No, no.
Mm. Ja mam chyba bardzo dobre równanie. O. To liczę na ciebie.
Właśnie, to jest też można fajne, fajne, fajne rzeczy
Liczę na ciebie.
Ja mogłem coś fajnego ułożyć.
sensowne ułożyć.
Liczę na ciebie, są. Nie zawiedź mnie teraz. Ale myślę, że docenisz ten kunszt przy składaniu.
Będzie skomplikowane, kurde. <laughs>
To tak dobiera.
Że to może być.
Jedziesz.
Dobra. Gwałtowna kuracja odchudzająca dla Gejbena plus kurczak smażony na starym oleju równa się niepowstrzymane wymioty. No to kurde pasuje. Domowa Viagra plus przyrodzenie twarde jak księżycowa skała równa się dziew... dziewczyna bez zęba na play. No dobre.
Ale się śmiała.
Biczowanie penisa, który się nie spisał, plus wilgotne, niepokojące pomieszczenie równa się mroczny sekret twojej matki. Czekaj, bo próbuję sobie wyobrazić to ostatnie.
<laughs>
Kurde, no nie wiem, nie, no chyba to jest, to pasuje, to biorę. Czekaj, to
No.
No
No i tak
kurde,
to było, to
musi
graba.
było
To było dobre,
być.
mocne, to było mocne jak cholera.
z wybiciem zęba było dobre.
<laughs> O, łombo combo. O jest.
Ale wtedy trafiłem na...
Myślałem, że...
Mhm.
Tu trzeba się wczuć. Kasia, musisz się wczuć, dobra?
Mm.
O nie.
Mm. No dobra.
A to nie ja czytam, wiesz?
Ja nie wiem, spróbujmy to.
Ty.
Nie ja czytam. A nie, to ja czytam? To czemu ja mogę wybierać?
Tak, tak. Nie.
A to dziwne.
Masz... Jakby nie było kart czara, nie?
No, nie było.
To kto jest?
O Jezus, czekaj, bo już zaznaczyłam. Aha, czyli to ja!
Nie no, Brunecia, Selecting.
Tak, no ty wybierasz.
Myślałam, że widziałam już wszystko, ale wtedy trafiłam na kastrację z zardzewiałym i matłem. Myślałam już, że widziałam wszystko, ale wtedy trafiłam na piłowanie droga <laughs> przy użyciu dziabonga, cokolwiek.
I...
Myślałam, myślałam, że widziałam już wszystko, a wtedy trafiłam na... O kurwa. To tak jakby podsumowanie tego już, co widziałam, te, te ostatnie. Kurde, czego ja jeszcze nie widziałam.
Bo ten główny czat tak słabo działa, czy ludzie tak mało piszą?
Mało piszą pewnie.
A nie przy użyciu dziabonga.
Ka to zawsze kartą przetargową.
No.
No te, to, to nie wiem, co to jest, także nie widziałam tego, to zaznaczam. <laughs>
O, ale tak.
A, jest!
No nie.
Trzeba było wziąć przy, przyklejenie, bo to tak, ale wtedy trafiłam na i takie, o ku, takie wiesz, że to takie, o, ale byłem
No wiem, mówię, że to jak reakcja, nie?
W szkole wykazała, że uczniowie najczęściej
pewien, że to przejdzie.
Nawet o tym myślałam, ale...
zajmowali się...
A strona padła, wiecie, ja odświeżyłem Play It Cool, jest website is offline.
Mm.
Ostatnia kontrola w szkole wykazała, że uczniowie najczęściej zajmowali się, a nauczyciele... Mm.
Mhm.
Hmm.
Ja nie wiem.
Nie, już działa, już działa strona.
Tak, no.
Nie wiem, nic mi to nie pasuje.
Ostatnia kontrola w szkole wykazała, że uczniowie najczęściej zajmowali się bekaniem po wódce, a nauczyciele, nauczyciele hentai anime. Ostatnia kontrola w szkole wykazała, że uczniowie najczęściej zajmowali się upuszczonym, niechcianym, upuszczonymi niechcianymi nożycami, a nauczyciele fabryką miodu i czekolady. Ostatnia kontrola w szkole wykazała, że uczniowie najczęściej zajmowali się małą pszczołą posługującą się łaciną, a nauczyciele cios po, ciosem, po którym trzeba zbierać zęby. Jakoś tak żeście się nie postarali, mam wrażenie. Hmm. No, to jest naj, najbardziej sensowne w tym całym zestawie. O kurde, znowu mi się wyłączył mikrofon. Przepraszam.
O.
A.
Już jestem cholera. Nie wiem, co straciłem.
Uczniowie czekający po wódce i nauczyciele oglądający hentaje.
E, wczoraj,
No to nie, to wiem, to ja wybrałem to. To wiem.
wczoraj w radiu mówili o... Hmm, politycy zachowali, e, zachowywali się, jakby mieli bla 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 w ustach.
Aha. O.
Aha, Danielos, no tak, masz rację. Ale wiesz, no to wtedy ta, ta osoba by wygrała, no ona by dostała punkt, a my poświęcamy jakby ten punkt dla niej bez walki po to, żeby mieć karty na następne rundy, nie? No tak samo tutaj robimy, bo wyrzucamy jakieś karty, które nam nie są potrzebne i też wiemy, że nie wygramy, nie? Co?
Dobra, może tak. Nie ma seta, ale też jest dobrze.
<laughs> Też jest dobrze.
Dobra.
No jest jakiś error z Jaroczkiem dzisiaj. Wczoraj w radiu mówili o samogwałcie bez litości. Politycy zachowywali się, jakby mieli spoconego Hagrida w ustach. Wczoraj w radiu mówili o kukiełce Renaty Beger jako o pachnidle do samochodu. Politycy zachowywali się, jakby mieli dildo twojej babci w ustach. Wczoraj w radiu mówili o abonamencie za gównianą telewizję. Politycy zachowywali się, jakby mieli bardzo zły kawał sera w ustach. Ja no myślę, że dildo tutaj babci wygrywa jednak mimo
Jej.
Zawsze jakieś dildo albo seto to kurde.
wszystko. No.
Albo ksiądz z erekcją.
No to już było.
Na YouTube najbardziej lubię oglądać.
Mm. <laughs>
Ile jeszcze rund zostało?
No do ośmiu jest.
No, do ośmiu, do ośmiu.
Czyli to zależy, kto wygra.
Aha.
Aha, w wersji oryginalnej można poświęcić jeden punkt zwycięstwa na wymianę dowolnej liczby kart. No to jest ciekawe. No to chyba nie można, nie?
O.
Fajne, fajne.
Na YouTube najbardziej lubię oglądać podrywanie lasek na pielgrzymce, kwadratowa masakra, znikające wąsy pewnego gościa. Wiecie co, to by był fajny ten prank.
O Jezu.
Tak, tak, to byłby.
Ja nie mogę sama wyczuć, bo on tak wszystko wizualizuje, ja tu kurde ciężko ten.
No dla mnie musi być w miarę logiczne, wtedy jest najlepiej, jak jest, wszystko się układa.
No.
O kurde.
Dobra, kto to czyta?
Trzeba będzie odmienić.
Kasia.
A, wiesz co, mi się zacięło, ja nie widzę.
No ale to pewnie jak ten to będzie.
Dobieramy jeszcze, nie? Zaraz.
No nie widzisz, bo jeszcze nie ma.
O, już. Aha, jestem po prostu ukrytą, <laughs> podstępną łechtaczką i możesz mi skoczyć, kabum, cokolwiek. Jestem po prostu ósmym z siedmiu krasnoludków i możesz mi skoczyć, no. Jestem po prostu gołębiem, który sra tylko na mknące autostradą samochody i możesz mi skoczyć, to jest dobre. No. Srającemu gołębiowi możesz tylko podskoczyć.
O, a już myślałem, że ta łechtaczka będzie.
Kurde.
<laughs>
Na łechtaczkę zużyłem, a dobra była.
Uuu, tego się nie spodziewałem. Powiem szczerze.
Jak już są zużyły hraczkę, to już jest...
Że ta łechtaczka.
Ze związku mm, i mm, na pewno powstałoby coś pięknego.
Hmm.
O kurde.
Mhm. No zobaczymy.
O, ja będę miał takie...
Kurde.
Kto to będzie miał takie?
Roki.
Grała być. Ja to muszę teraz przeczytać, kurde.
No nie, nie, ja to tylko tak, wiecie.
Ze związku szydło, <laughs> w ogóle czy chodzi o szydło? Ze związku szydło i koszmarnie tępej żyletki na pewno powstałoby coś pięknego. Ze związku lesbijki, która wygląda całkiem jak facet i uciekającego w panice ministranta, na pewno powstałoby coś pięknego. Ze związku radosnego uśmiechu Anny Muchy i Kuba Wojewódzkiego podczas Kuby Wojewódzkiego podczas orgazmu na pewno powstałoby coś pięknego. To, to, to szydło mi się podoba, ale ta lesbijka też z ministrantem, więc nawet bardziej.
Tak, kurde.
Ajajaj, to już
Na związek
Musiałeś to sobie wyobrazić,
szy...
Muchy i Kuby nie udał się, no
co?
Brakowało mi jeszcze do szydło czegoś takiego politycznego i by było już
kurde.
Beaty ci brakowało.
combo breaker.
<laughs>
Najbardziej przydatnym narzędziem podczas zamieszek jest.
Hmm.
Okej.
Kurde, można zmienić.
Kurde. Czekaj. No niech będzie.
Najbardziej przydatnym narzędziem podczas zamieszek jest skopnięcie tak mocne, że trzeba potem szukać buta w dupie. Najbardziej przydatnym narzędziem podczas zamieszek jest depilacja genitaliów piłą mechaniczną. Najbardziej przydatnym narzędziem jest, podczas zamieszek jest rzut tasakiem między nogi. No, na zamieszkach nie chcemy zabić, więc myślę, że kopniak w dupę jest
Tak jest.
tutaj adekwatny.
Kurde.
A już słabo było ze mną.
Ja mam lepszą kartę na to.
Rock wraca do gry. Nadmo-, nadmodniej-, <laughs> najmodniejsza ostatnio dieta to dieta. <laughs> Ale mam karty dobre niektóre.
Ajajaj.
No, no, widzowie to najbardziej wiedzą co... O kurde, czekajcie, bo coś kliknąłem, a to nie chciałem jeszcze. Naj, najmodniejsza ostatnio diet, dieta to kopniak w jelito, przypadkowy petting w zatłoczonym autobusie, randka z kaszalotem. Nie no, to pasuje, no musi być, kurde, kopniak w jelito.
To jest.
Damn it.
No ale każda ryba wpływa na wszystko, no. Przecież ja nie, ja nie wiem, jak mu wybierać, tak?
Kurde, ale kopniak w jelito to jest dieta prosta, kurde.
Żeby tam był pegging, to by wygrało, nie?
No, pegging jakby był.
Szuka żony. Ja, ja znów coś o żonach mam.
O kurde, mam te...
Spadek?
Spróbujmy tak.
Kurde, mam dwie dobre ten, ale... Dobra, weźmy.
A, niech będzie to.
Zagrajmy tak.
O, Krzysiek, to było dobre. To już. Seto w Monopolii szuka żony. Pierdzący po fasoli smok szuka żony. Podniecony mąż strażacki szuka żony. Kurde. Takie z grami fajne. O, niech będzie Seto wygrał.
O!
Kurde.
Seto zawsze wygrywa.
No, miałem, miałem jeszcze jednego zamiennika, tak już się
No.
Seto to as.
bałem, że... As przystworzy.
No i co?
Pałac z...
Słyszałem, że twoja córka spała z...
Uuu.
O kurwa, kurwa.
Muszę potem zadzwonić do Seta, podziękować, kurde.
Albo... O, to jest dobre.
To jest kurde.
Słyszałem, że twoja córka spała z twoją dziewczyną, która okazała się być tajlandzkim transwestytą. Słyszałem, że twoja córka spała z autobusem pełnym emerytów. Słyszałem, że twoja córka spała ze skromnym Lechem Wałęsą. No autobus pełen emerytów to jest najbardziej obciążający zarzut.
O kurde.
Ja wiedziałem, ona się tak chichrała, jak to przeczytałem.
Kurde, ja tu takie roszady robiłem.
No.
Taki transwestytę to ten, żeby...
No, no zamieszałeś tu ładnie.
No.
Tak myślałem, że ten tajlandzki transwestyta może być twój Seto. Znaczy so, Jesus.
O. O!
A było se to ja.
Co robi hmm, w moim odbycie?
Ode mnie. Ale wczuj się, nie? Graba, wczuj się.
O kurde.
Wiesz.
Ciężko mi się wczuć w coś takiego. To chyba Soul jest tam od peggingu, tak?
Okej.
Kurde.
Okej.
<laughs>
Ja.
Okay. <laughs> Cholera, czy zrobić, czy zrobić trafne i, i, i takie...
Żeby tak, żeby Kasia nie wygrała, bo wiesz.
Czy jednak ksiądz erekcję?
Kurde.
Czy jednak Seto?
Nie, to może być takie ciekawsze.
No.
Coś co ma sens, czy jednak Seto?
<laughs> Kombinuj się.
<laughs>
O Boże.
Dobra.
Okej. Och, co robi Grotto w moim odbycie?
Kurde, to też było dobre, macie rację.
Ech, och, co robi opinia Michała Pieroga na temat aborcji w moim odbycie? O, to jest okej. Okay. Och, co robi jakiś cholerny idiota, który wykupił cały zapas Viagry w moim odbycie? O, no!
Nie, come on!
O nie, no to bez sensu.
No jak?
No nie, a Grotto, kurde, jak Grotto w
O Boże, a mogło być opinia.
No wykupił Viagry i wiesz.
odbycie mogło nie wygrać? No nie wierzę.
Kurde.
No nie wierzę, jak Grotto...
Grałam drugi raz.
O, fuck.
A moje było takie symboliczne, że opinia, masz opinię w
No ta opinia mam w dupie,
To, to było
dupie, no.
no ale kurde.
dobre.
Też było dobre, nie? No ale jednak Grotto jest prawie jak Seto.
A ja cię.
Moim zdaniem, nawet wyżej stoi w kartach.
Jeee, prawie chcę to.
Ja pierdykam.
Kurde.
No nie, no dwa razy wygrała, no co to ma być?
Dobra, w te karty.